Metaltechnica jest firmą z zakresu obróbki metali. Istniejemy od czterdziestu lat. Naszymi klientami są różne firmy z różnych branż przemysłowych. Głównie są to firmy z, z branży energii odnawialnej, z branży elektromechanicznej czy też medycznej. Jesteśmy typowym podwykonawcą części i komponentów metalowych dla różnych gałęzi przemysłu. Mocną stroną firmy Metaltechnica jest różnorodność technologii, jakimi dysponujemy.
Współpracę z firmą Metaltechnica rozpoczęliśmy około dwanaście lat temu od dostawy pierwszej prasy krawędziowej serii P P S. Wraz z dynamicznym rozwojem firma zaczęła inwestować w coraz bardziej zaawansowane maszyny. Pojawił się pierwszy laser światłowodowy oraz prasy krawędziowe z laserowym pomiarem kąta gięcia. System EasyForm kontroluje kąt podczas gięcia, gwarantując stałą jakość już od pierwszej sztuki.
Firma Metaltechnica od ponad dziesięciu lat opiera się na oprogramowaniu cadman, integrując po kolei poszczególne technologie cięcia laserowego, gięcia, wykrawania, zmierzając w tym samym w kierunku przemysłu cztery zero. Dopełnieniem pełnej integracji było wdrożenie zarządzania produkcją, czyli cadman Job i jego integracja z naszym systemem E R P. Jako firma usługowa musimy szybko reagować na zapytania klientów, a pełna integracja oprogramowania pozwala nam w szybki sposób określić wykonalność, koszty produkcji oraz możliwy termin realizacji. Dzięki oprogramowaniu cadman i pełnej integracji oprogramowania z maszynami jesteśmy w stanie konkurować na coraz bardziej wymagającym rynku.
Nasz dalszy rozwój w zakresie obróbki blach planujemy w oparciu o nowoczesne maszyny, zautomatyzowane systemy od firmy L V D.
Firma Metaltechnica jest doskonałym przykładem na to, że inwestycje w nowoczesny park maszynowy i oprogramowanie pozwalają być konkurencyjnym nie tylko na krajowym, ale także europejskim rynku.